Piękno. Ej, robaczku.
Dzień dobry wszystkim.
Jakub, tu jest mega syf.
Tak właśnie wygląda teraz nasz pokój. Bo się pakujemy. Mnóstwo rzeczy jeszcze do zabrania. Mnóstwo.
Nie tego mnóstwo.
Po pierwsze...
Po pierwsze, pomóż mi stać.
No chodź, chodź. Po pierwsze moja cudowna żona. No, ją trzeba spakować do wana.
Ej.
I jej ciuchy. Nasze jakieś kołdry, kosmetyki, moje ciuchy. Jeszcze więcej różnych ciuchów. Jakieś torebki Magdy, leki.
Nie, Magdy.
Magdziu, nie przedrzeźniaj mnie. Mogłabyś?
Jakub.
Jest dopiero godzina ósma czterdzieści i ja jeszcze nie piłem mojej pierwszej kawusi.
Dobrze. Przepraszam.
Gdybyś mogła mnie nie przedrzeźniać.
Proszę, przepraszam. Przepraszam za przeproszenie, proszę mnie przeprosić.
Trochę wieje. <laughs> Wanik stoi. A my jesteśmy już w drodze. Gdzie my jesteśmy? Oksa. Oksa, czy jakoś tak się to czyta? Otsa? Nie wiem. Zrobiliśmy sobie mały postój na y, herbatkę, na kawkę. Y, odpoczywamy i zaraz idziemy dalej. Mamy sto pięćdziesiąt kilometrów do granicy z Serbią. Bo jesteśmy już na Węgrzech.
Tak, ale chyba tutaj zostaniemy na noc.
Tak.
No bo nie chcielibyśmy spać w Serbii.
Jeszcze.
Po tym, co czytaliśmy w internecie i stwierdziliśmy, że a, zostaniemy sobie tutaj na Węgrzech, a jutro Serbię po prostu spróbujemy jak najszybciej przelecieć.
Tak, przez cały dzień po prostu. Wstaniemy wcześnie rano, przelecimy. E, no. Zobaczymy, jak nam wyjdzie taki plan. Póki co na Słowacji nic nie było. Słowacja taka Polska lat dziewięćdziesiątych. Przelecieliśmy przez to szybko wczoraj.
No Węgry to podobnie.
No Węgry w sumie też. Ale przynajmniej tu jest cieplej niż na Słowacji.
Nie, stwierdziliśmy, że y, będziemy zwiedzać y, i Słowację, i Węgry, ale dopiero jak będziemy wracać i będzie cieplej.
Tak. Dokładnie. Na razie jest siedem stopni, co już, już jest spoko, ale jeszcze nie na tyle, żeby sobie jeździć na, na lewo i prawo. No. Noc pierwsza z Webastem. Mega w porządku.
Cieplutko.
Było cieplutko, było mega ekstra. Nawet otwieraliśmy włas.
Uciekajmy.
Dobra, teraz wiucha.
Uciekamy.
Magdzie robi się zimno, uciekamy. Odpoczęliśmy, mamy jeszcze dwie godzinki jazdy przed sobą. Dojedziemy pewnie do granicy i tam poszukamy jakiegoś i parkingu, i jakiejś szamy, jakiegoś obiadku.
Mhm.
Hmm? Masakra.
Jesteśmy w Rumunii. Odpuściliśmy sobie Serbię, bo stwierdziliśmy, że będzie za bardzo niebezpiecznie. Poza tym paliwo jest za drogie, więc y, przyjechaliśmy, y, jedziemy do Grecji przez Rumunię i Bułgarię.
I Bułgarię.
Dobra, będzie tego. Bułgaria! Hej!
Taki tylko ten. Jedna uwaga. To, co za chwilę zobaczycie, to jest Bułgaria. Najbliższe dwadzieścia około sekund to będzie Bułgaria. Jeden kraj, Bułgaria.
Gdzieś to pięćset razy zrozumieli, to będzie Bułgaria.
Odległości dwieście kilometrów. To, co zobaczycie, to będzie dwieście kilometrów w Bułgarii.
dwieście kilometrów. To jest jeden kraj i zobaczycie dwieście kilometrów, to będzie Bułgaria. Zapomnijcie, że dwieście kilometrów to będzie Bułgaria. Bułgaria.
Bułgaria.